Do świąt zostało półtora tygodnia i dlatego no, udało nam się zebrać całkiem sporo propozycji, co w tym czasie w Krakowie można robić. Staraliśmy się zebrać, zresztą jak zwykle, żeby te propozycje były bardzo różnorodne, żeby każdy znalazł coś dla siebie. Więc zaczynamy oczywiście od spacerów po świątecznym Krakowie, a tutaj aura wyjątkowo nam w tej chwili sprzyja, bo Kraków już jest piękny, piękny i świąteczny pod śniegiem, a rzadko nam się tak zdarzało ostatnimi laty. Zebraliśmy też propozycje krakowskich instytucji kultury, bo jak zwykle wiele się dzieje w muzeach, wiele się dzieje też w placówkach kultury, które organizują koncerty. Jest bardzo dużo spotkań, jest bardzo dużo spotkań kolędowych. Pokazujemy też, że w Krakowie można jeździć na łyżwach, gdzie są lodowiska i zapraszamy, żeby korzystać też z tej formy. Rozmowa z psychologiem, który nam mówi, jak przetrwać święta, bo uznaliśmy, że to też ważny temat. Rodzinę wszyscy bardzo kochają, ale wiele osób mówi, że święta jednak ich męczą i w momencie, kiedy muszą się spotykać z rodziną, nie czują się komfortowo, no więc psycholog ma pewne, ma pewne rady. No i jedna ważna rzecz, bo teraz nastąpi przerwa dłuższa niż dwa tygodnie, a to specjalna informacja dla tych naszych czytelników, którzy regularnie co dwa tygodnie pytają, kiedy się widzimy, bo następny numer Krakowa kropka p l ukaże się osiemnastego stycznia i niespodzianka. Wejdziemy w piętnasty rok ukazywania się tej gazety, więc bardzo chcemy odświeżyć ją trochę, więc ten następny numer, który trafi do Państwa rąk, już będzie ciut inaczej wyglądał. Może nie bardzo, będzie nawiązywał do tego, co znamy, ale będziemy chcieli, żeby był odświeżony graficznie, żeby się go wygodniej czytało, żeby się bardziej podobał i taką mamy nadzieję. No i oczywiście nie ma jubileuszu bez niespodzianek dla naszych czytelników, więc proszę się też spodziewać konkursów, nagród, niespodzianek i będzie się działo. Dwutygodnik tradycyjnie jest na stronie internetowej. Jeżeli Państwo nie dotrą do urzędu, jeżeli nie spotkają na ulicy nikogo, kto go aktualnie rozdaje, to zapraszamy, żeby zajrzeć na stronę kraków kropka p l i pobrać sobie prosto ze strony.